Siemano, witamy was w kolejnym odcinku. Powiększamy nasze piękne pole. Filip zaraz do mnie dojedzie. Będzie zbierał kamienie.
Witam.
Jego ulubiona praca. Mamy fajną zbieraczkę. Nie husarię, ani nie Elcho. Pobraliśmy z ModHuba, bardzo ładną maszynkę. A ogółem, bo tu jest tak, o, to musiałbym to też wygładzić. Damy radę, dobra. Tą górkę bym musiał wygładzić. Albo i nie w sumie.
Ty mi przygotowałeś już, czy mam się ten?
Masz sobie tylko wziąć ten ciągnik. Więcej.
Mhm.
Dobra, my sobie stworzymy pole. Zobaczymy, czy pies włączy.
Rura, rura.
Tak się nie włączy. Musimy jechać sami.
Dziękuję.
Dobra. Tutaj, Filip, będziemy mogli w następnym odcinku ogarnąć to pole. Zbierać ten, że kamienie teraz będziesz zbierał, ale będziemy mogli je zwapnować. Będziemy mogli je zwapnować. Coś jeszcze będziemy na nim robić? Gnojowice czy obornik?
Nie wiem. A bo ty tak już połączyłeś całe.
Tak.
I co ty mówisz, że tu łąkę zrobić?
No, taką fajną się zrobi.
No to...
Albo nawet, nie wiem, kukurydzę tu posiać. Nie musi być koniecznie łąka.
No to na parę sezonów łąkę zrobić, a później... Wiesz, to nie jest problem, nie? To zaorać.
Nie.
A mnie coś przycina.
Przycina, bo jeździsz po środku pola. O. <laughs> Rzeczywiście cię przycięło.
<laughs> O. Nagrywasz dalej?
A.
Przycina ciebie też.
Ty, czaisz to, że przejechałem po tym, co zbierałeś kamienie? I wyszły kolejne kamienie?
I co? Przycięło cię.
Zbierałem przejechałem. Wiem.
Przycina ci ciągle. Przycina.
Filip.
Mówisz. No.
Teraz mnie słyszysz?
Nie, też ci przycina.
Dobra, ja idę na Fortnite'a.
Już ci nie przycina. Już ci nie przycina. Halo.
Czy my nagramy kiedyś normalny odcinek?
A jaki? Normalny. A jaki normalny?
Normalny. Gdzie ci nie będzie palemka odbijać.
A to będzie ciężko. O kur...
Dobra, uciekaj. O, zobaczcie, jaką Filip ma właśnie maszynę do zbierania kamieni.
A ty się nie podniosłeś? To będzie ciężko z tym, żeby mi nie odbijała palemka.
Tymy.
Zawsze jak mam się skupić, to mnie beka bierze. Zawsze coś mnie przyjdzie.
Może się stresujesz?
Nie no, nie stresuję się.
Teraz to się szybko robi te pole. Normalnie. Uważaj. O kurde. Ty, to jest wina OBS-a.
Czemu?
Bo jak mam wyłączonego OBS-a, to mam normalny ekran.
No. Ty, a większego pługa się nie dało? Głębosa.
Właśnie HD jest największy. Mam od hrabia. Poważnie mówię teraz. Dobra, tyle starczy. Drzewka się nasadzi.
Chciałbym być.
Marynarzem.
Podróżować, zwiedzać świat.
Zwiedzasz. Na W zwiedzasz. Ogółem to i tak jest cud, bo tak naprawdę tym pługiem możemy jeździć tylko tutaj.
A czemu?
Przejedziesz przez któryś most tym pługiem?
No, a to się nie składa?
Składa. Ale nie przejedziesz przez most.
Tak. No ogólnie szybciej tym pługiem, bo cię doganiam.
To szybciej.
Doganiam cię.
Już. O, tutaj będę musiał dać. Już, panie, już.
Bo się pali.
Co się pali? Gdzie się pali? Jak się pali? Łączna 47.
Podpalił.
O, tu jest kamieni.
Mam 9%.
Łe, to już trochę nazbierałeś.
No.
Gdzie masz 3 tony? 4?
4.
Wapno będziemy sypać na 2?
Możemy.
Nawet fajne te pole jest, tylko że łyse trochę. Trzeba będzie je upiększyć.
Poczekaj, to się upiększy. A ty szydersa będzie zrobić.
No shadery patrzyłem u Jankusa.
No, Jankusz ma ładny. Też patrzyłem dzisiaj.
Jędrka trzeba będzie się spytać.
A co tu nie zrobiłeś? Tam taki omijak jest.
Nie, wiesz co, może pług podniosło.
A no, pół podniosło.
Kurde, ty już...
Elegancko zaraz się zrobi branie próbek. Idziemy do laboratorium.
No.
Ale 5 dyszek za próbkę trochę jest.
Tacy przyjeżdżają badać. Tak,
Dobrze, że to nie jest tak jak w 19.
taką maszynkę mają.
Jeździło tym łazikiem.
Nadal tym można jeździć.
Co ty? Ja już bym nie jeździł.
Czemu?
Przyjeżdżają sami, pobierają, jeżdżą, płacisz. Dają.
Dojeżdżają. Co? A w 19 było to, że sam ten dałeś. Dawałeś kasę i oni sami ci przyjeżdżali.
Pamiętasz tą mapę, co my graliśmy na niej? Co woziliśmy...
Mhm.
Tam chyba były sady. I tam jeszcze chyba było, że się hodowało krowy na mięso.
No.
Słowaka? Słowenia? Tak, słowacka jakaś mapa.
No.
Fajna była.
Ciekawe, co jest do 22.
Nie wiem szczerze.
A chciałbyś na nią powrócić?
Chyba nie. Chciałbym tą mapę skończyć.
Nie no, to się na pewno skończy.
Zobacz, cały czas gramy, kupujemy maszyny. Powiększamy, a i tak jakoś dużo nie mamy.
O. Jest. To skończymy, to będziemy myśleć, gdzie pójdziemy. Więc. No ale ciągle to jest roboty.
Na zielonkę. No bo ciągle dokupujemy pól.
No tak. No można iść na zielonkę. Co? Przepraszam. To chyba nie miało być.
Normalnie, pługiem w miejscu zawracam, nic się nie łamie. Nic się nie zdziera. Jak wygląda pole? No kurde, naprawdę.
A tym się zbiera szybko.
No fajna ta maszynka.
No.
Mi się tam podoba, łatwe prace i to strasznie.
Mi też.
Robimy jakąś miniaturę?
Można.
Wyjadę. Mi się nawet tekstura zmywa. Czekaj.
A widzisz? O,
Nie, nie świeć.
mogę ci samymi drogami. Masz?
Nie. Nie. Właśnie przestawiam.
I myślisz, że ty mnie przejedzie? Przecież
Dobra, zrobiłem. Co on będzie? Dzięki za oglądanie. Możecie zostawić łapkę i suba w górę, jak wam się podobało. I co? Niestandardowe maszynki brały udział. W składzie ja i Filip. Na razie.